Mamy dziś dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, sto siedemnasty dzień roku. Wschód słońca o piątej trzynaście, zachód o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Dzień trwa czternaście godzin czterdzieści dwie minuty, jest krótszy od najdłuższego o dwie godziny i pięć minut i jest dłuższy od najkrótszego o siedem godzin. Imieniny obchodzą Teofil, Zyta oraz Anastazy, Andrzej, Antym, Bożebor, Felicja, Jakub, Jan, Józef, Kanizjusz, Marcin, Ożanna, Piotr, Teodor, Tertulian, Tertuliana i Żelimysł. Ze świąt nietypowych mamy dziś Międzynarodowy Dzień Psa Ratowniczego, Światowy Dzień Fotografii Otworkowej, Światowy Dzień Grafika, Dzień Florysty i Światowy Dzień Tapira. W tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym Ferdynand Magellan zginął w potyczce z mieszkańcami wyspy Mactan na Filipinach. W tysiąc sześćset trzynastym pożar zniszczył niemal całą zabudowę Gniezna. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym z powodu ubóstwa angielski prozaik i poeta John Milton sprzedał za dziesięć funtów prawa do swojego Raju Utraconego. W tysiąc osiemset dziesiątym Ludwig van Beethoven skomponował utwór Dla Elizy. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym na rzece Mississippi zatonął statek Sultana, w wyniku czego zginęło od tysiąca dwustu do tysiąca siedmiuset osób. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym w Paryżu odbyła się premiera opery Romeo i Julia Charlesa Gounoda. Rok tysiąc dziewięćset piętnasty, Pierwsza wojna światowa. Francuski krążownik pancerny Leon Gambetta został zatopiony na Morzu Jońskim przez austro-węgierski okręt podwodny U pięć, w wyniku czego zginęły sześćset osiemdziesiąt cztery spośród liczącej osiemset dwadzieścia jeden osób załogi. W tysiąc dziewięćset czterdziestym Reichsführer S S Heinrich Himmler wydał inspektorowi obozów koncentracyjnych Oberführerowi Richardowi Gluckesowi rozkaz założenia w Oświęcimiu obozu koncentracyjnego.
Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Kampania bałkańska. Wojska niemieckie wkroczyły do Aten. U wschodnich wybrzeży Peloponezu niemieckie bombowce nurkujące Junkers Ju osiemdziesiąt siedem zatopiły ewakuujące alianckich żołnierzy brytyjskie niszczyciele H M S Diamond i H M S Rheineck oraz holenderski statek transportowy S S Slamat, w wyniku czego zginęły dziewięćset osiemdziesiąt trzy osoby. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym urodziła się Eleni, piosenkarka. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym Togo uzyskało niepodległość od Francji. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym Sierra Leone uzyskało niepodległość od Wielkiej Brytanii. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym w Paryżu zespół pod kierownictwem Christiana Cabrola przeprowadził pierwszą w Europie operację przeszczepienia serca. Biorca zmarł po pięćdziesięciu jeden godzinach. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. Wojna o niepodległość Bangladeszu. W Kaligani na północy kraju pakistańscy żołnierze dokonali masakry około czterystu bengalskich Hindusów próbujących przedostać się do Indii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym Xerox PARC zaprezentował mysz komputerową, która otworzyła drogę dla interfejsu graficznego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym ukazał się album The Replacements zatytułowany Pleased to Meet Me. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim ukazał się album Nick Cave and the Bad Seeds zatytułowany Henry's Dream. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym ukazał się album Blind Guardian zatytułowany Nightfall in Middle-earth. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym ukazał się album Katatonia zatytułowany Discouraged Ones. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym ukazał się album live Steve'a Hacketta zatytułowany The Tokyo Tapes. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym ukazał się album Cradle of Filth zatytułowany Cruelty and the Beast.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym ukazał się album Toma Waitsa zatytułowany Mule Variations.
Oh, your old hometown so far away, but inside your head there's a record that's playing a song.
W dwa tysiące czwartym ukazał się singiel Jaya-Z zatytułowany ninety-nine Problems.
ninety-nine problems, but a ain't one. Hit me. Yeah, it's ninety-four and my trunk is raw. In my rear view mirror is the law. Got two choices, y'all. Pull over the car or
W dwa tysiące czwartym ukazał się album Marillion zatytułowany Marbles. W dwa tysiące dziewiątym amerykański koncern General Motors ogłosił upadłość marki Pontiac. W dwa tysiące dziesiątym ukazał się album B O B zatytułowany The Adventures of Bobby Ray.
My time would be wasted. They got nothing on you,
Not, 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 nothing on you, babe. Not, nothing on you.
Nothing on you,
Not, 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 nothing on you, babe. Not, nothing
right back at it by the end of the night.
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars?
Shooting stars.
I could really use a wish right now, wish right now, wish right now.
W dwa tysiące czternastym papież Franciszek na placu Świętego Piotra w Watykanie dokonał kanonizacji papieży Jana dwudziestego trzeciego oraz Jana Pawła drugiego. Na uroczystości obecny był emerytowany papież Benedykt szesnasty. Była to pierwsza podwójna kanonizacja papieży w dwudziestym pierwszym wieku i zarazem pierwsza kanonizacja głowy Kościoła od czasu kanonizacji Piusa dziesiątego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym oraz pierwszy raz, kiedy papież kanonizował dwóch swoich poprzedników i kiedy to na jednej uroczystości przewodniczyło dwóch papieży, emerytowany i obecny. W dwa tysiące piętnastym ukazał się album Arena zatytułowany The Unquiet Sky. W dwa tysiące osiemnastym ukazał się album Post Malona zatytułowany Beer Bongs and Bentleys.
I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star.